Siemanko, ja jestem Bielak 206 i witam was w kolejnym odcinku Let's Play Battlefield 3 Multiplayer. Z głupa włączyłem multiplayer po chyba półmiesięcznej przerwie. Wizytujemy sobie we Francji, więc no cóż, postrzelamy do kilku Amerykańców i mam nadzieję, że zrobimy im bubę. Już widzę, że mój pulpit no świetnie, przeskakuje. Ahaha, fuck you. Koleś się przeraził. Fuck, co się dzieje z tą grą? Zdychaj. No ja! Chodź tu. No, got you. Dobra, gdzie był ten czołg? Lećmy tylko ten czołg przechwycić, ale nie wiem, czy już zdążymy w sumie. Nie wiem, czemu mi tak klatkuje zawsze na początku. To jest tak irytujące. A, to już nie pojedzie, aby się przydało. Ładnie nas tutaj zaraszowali tym czołgiem. Nie wiem, czy my tutaj coś wykombinujemy w ogóle. Ten czołg już w sumie przejechał, ale tu zginął nam towarzysz. Więc wypada zobaczyć, czy tu kogoś nie ma. Nie ma na nikogo, na górze też nie ma nikogo, no cóż. A, i jednak jest. Tam gdzieś koleżka się skrył. O, tam cię mamy. O, w sumie tam też jesteś. O, fuck, oh, fuck, oh, fuck, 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 fuck. Ach. Myślę, że on się nie przestraszył bardziej niż ja. Aj, plecy, Mr. President. Boże, jak tu mało osób gra. Serwer, na którym zawsze grało tyle ludu. To jest taka bieda. Masakra. Chyba będę musiał zmienić serwer, bo tak to lekka nuda będzie. Weźmy sobie inżyniera, bo P90 muszę nabić w końcu. <clears throat> Chociaż patrząc, że ostatnio dużo czasu w WoWie spędzam. O nie, kurwa, kolejny. Dlaczego nasz biegnie przy nim i go nie zabije?
Proszę umrzeć, no i drugi mnie oczywiście zabije. No cóż. No dobrze, staty takie jak najlepsze w naszej drużynie, tylko kurczę, czemu ja jako jedyny mam takie staty? Bo weźmy tylko Eka, tu ma być gdzieś Amerykaniec.
Do wszystkich. Unieszkodliwiliśmy cel. Odbiór.
Tam kogoś widziałem? Tu się ktoś respiratorem bawił. Dzień dobry panu, headshot. Przeładujmy. Tu jest jeszcze jeden frędzel, który chowa się w krzakach. Jeszcze ktoś? Nie. No to świetnie. To mi się podoba. Kurczę. Nie po to gram mecze 64, żeby mieć tak mało osób w teamie. No ale nic, dobra, wyczyściliśmy tutaj, punkt jest nasz, lecimy na drugą stronę mostu, albo próbujemy dobiec, może żaden niespełniony snajper nas nie Kto tu strzelał? Tu zabił kolesia. Spokój, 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 spokój. Spokój. Oby mnie nic nie zabiło. Ło, fuck. Okej, dobra. Panowie, czołg na D, czy na C? Nie pamiętam. Do góry. Szarż. W sumie miałem nagrywać Mass Effect, ale stwierdziłem, że może nagram jakiś meczek z BF-a. Ale ja to zlamiłem. Boziu. Jeszcze nie mogę się drzeć, bo jest późno. Kurwa, oczywiście pierwsza w nocy. Bielak nagrywał pierwszej w nocy. Jestem chory psychicznie z tym moim nagrywaniem. Ach, ach, ach. No ale co z tego? Nadal jestem jeszcze zdrowy. Lekko zdrowy. Nie zabijcie mnie, nie zabijecie mnie. What the fuck? A może mnie... Nie, nie zabijecie mnie. 15 premiera Diablo. Łapaj. What fuck? Okej. To nie był najlepiej rzucony granat. Nie, tam nie ma jak przypłynąć, a w sumie szkoda. Okej, koleś z ciężkim karabinem maszynowym na robotku, tylko on sypie. On mnie zauważy, jak tu wyskoczy jak Filip z konopi. What the... Nie kryć się, tylko dawaj nieśmiertelnik. Dzień dobry. Dostałem jolkę, nie? A to szkoda.
Fuck you! No, dziękuję. Wow, fuck! <laughs> Bardzo! Shit! Nie, nie zabiję mnie teraz snajper. Spadać ode mnie. <laughs> Got you, bastards! To było ładne. To mi się podobało. To może iść nawet na początek. Jakiegoś Lucky Songa powinienem wrzucić? Okej, <laughs> okay, fuck, fucker. <laughs> A, jak ja lubię, jak ludzie mnie hejtują. Zresztą napiszemy tak ślicznie. Love you. <laughs> Taki śliczny spawn killing, no ale widzieliście, to nie była moja wina. Jak mi się nasunął na nóż, to co miałem, nie wiem, przeprosić? Przepraszam pana, czy mogę panu wbić nóż w plecy? O. O? Kto tu się schował? Wstawaj, żołnierzu. Czy jak ty wstaniesz... Nie, to było chyba głupie. Dobra, bo tutaj tracimy punkt. Aha, tracimy punkt i go chyba straci. Fuck, snajper na rogu. No może się tu lekko schowajmy, bo nie wiem w sumie, gdzie oni teraz są. A nie wypada sobie ratio psuć, jak to ja mawiam. Tak, wiem, przez takich ludzi przegrywa się mecze. Ale nie tracimy ticketów za to. Tu jest nasza cudowna T90. Okej. Czysto, czysto, żadnego kampera. Spróbujemy obiec im ten punkt naokoło. Może tu żaden niespełniony snajper na nas nie wyskoczy. Nie. Kurwa, słyszał mnie. A kuku. <laughs> Dziękuję panu, Mr. President. O fuck, ciebie już nie zgarnę. Fuck, pieprzony czołg. Nie, Pershing. No powiem, man. Bo zabił nas, że tak powiem, z mojej winy. Nie musiałem się tam tak zapędzać. No, ale jest dobrze. W ogóle według mnie flagi, które jak nas zabije nasz sojusznik, nie powinny być liczone jako śmierć, bo mnie to wkurwia, bo dużo meczy mam tak, że ratio mam zepsute przez kogoś z drużyny, bo na przykład banda trolli zaczyna się bawić z C4. Spoko. Nie strzelaj tutaj. Czy to jest nasze? Tak, to jest nasze. Mhm. Dzień dobry. Wow, fuck. <laughs> Akcja lepsza od akcji, widzę. Dobrze, nie jest źle. Nie jest źle, nie czuję się gorszy. Widzę, że ICM jak zawsze w ciężkich pojazdach. Gdyż to jest koleś z setnym levelem, którego na serwerach widujesz zawsze w pojeździe.
Wow, fuck. To ja przepraszam. Nie obróć się tu. <laughs> Zaczął obracać. Nie, nie widział mnie chyba. Łapaj tam. Łapaj tam kartofela. Nie, ten czołg mnie tutaj straszy. Ty, no stary, weź odjedź tym czołgiem albo coś. Ja wiem, że tu batalia na pół godziny nudna, ale odjedź stąd. <laughs> Got you! O fuck, tam jeszcze stoi koleś. <laughs> To chyba nie jest wymarzona pozycja. Chociaż... Poczekamy, zobaczymy. Mam przeładowany pistolet? Chyba mam. <laughs> Dziwnie się czuję, wiedząc, że za moimi plecami jest czołg. W sumie fajna ciężarówka. Jakiś van śmieszny. Dzień dobry. <laughs> Właśnie na to czekałem. O, i kolejny pan. O fuck, ktoś tu z moździerzy, kurde no. Spadać ode mnie! Weźcie ten moździerz! <laughs> Chyba czepnie się taki jeden fiut z tym moździerzem i nawala, no Jezu, ale to tak kampić, tak ohydnie, aż tak ohydnie nie będę, najwyżej zginę. Tu jest mniej ohydne kampienie. <laughs> Bo tu mogę zginąć. No dobra. Aaaa! Fuck! I wyszedłem i oczywiście mi ktoś zgarnął. Świetnie, mecz 14 na 15 na dużym konkweście. Fuck yeah! Jezus Maria, która jest godzina? Ludzie, może ja załamałem czas przestrzeń. Nie, jest pierwsza 44. O tej porze przecież to powinien być pełny serwer. Co się dzieje? Tym panom na moździerzach to trzeba wsadzić kosę w dupę, bo oni tam będą do ustanej śmierci siedzieć. No i dlaczego tylko ja mam... No. ICM oczywiście, bo ICM jeździ czołgiem, ale dlaczego tylko ja mam... Kurwa, no i człowiek się podrapie, sprawdzi statystyki, oczywiście dostanie. Nie dałeś mi się podrapać, cieciu. Dachcu. Kto to jest w ogóle Dachcu? Nie wiem, nie znam kolesia. Nie znam typa, ale robimy drugie podejście. Dlaczego ja w ogóle jestem sam w teamie, jak w teamie się samemu nie siedzi? Zobaczmy, gdzie tu jakaś drużyna ma jakiekolwiek bonusy. Wy macie dwa bonusy, to mnie już usytasy mnie czyni. Satysfakcjonuje mnie.
Fuck. Dobra, nie wbiłem sobie nóg w dupę. Więc jest kurwa dobrze. Nie będziemy dzisiaj drzeć mordy, bo tak jak mówię, jest późno. Jak będę sam w domu i będę miał czas, to zrobimy... Nie. Jezus, 13 na 15. Jak tutaj może mecz tak wyglądać? Panie, widzisz i nie grzmisz. Panie, zagrzmij. Bo spróbuj. Największe batalie wspominam z tego serwera. Nie róbcie mi tego. I właśnie w ten sposób moje zajebiste ratio zostanie spierdolone do zwykłego 1 na 1. Keep it going, keep... No, spróbujemy jeszcze na partyzanta.
Zneutralizowaliśmy cel. Odbiór.
Nie widzę nikogo. No właśnie nikogo nie widzę. Ajajajajaj. Coś mi się nie widzi ta rozgrywka. Lecę w swoim kierunku do... Kurwa, no i jak się nie spełnia snajper? A nie, to nasz. Lecę do siebie źle. Lecę przed siebie też źle. Dobra. Albo wiem, co wrzucę na pulpit. Taką rozgrywkę, w której miałem śmiesznego killa z... Jak próbowałem zabić osobę z moździerzem, którą ciachałem nożem, ale nie mogłem jej trafić nożem, tak jakby. W sensie naciskałem F, ale nie chciał jej wbić tego noża, tylko tak sobie machał. Ups. Dobra, przyjęte. 13 na 13. No nie, nie do pomyślenia.
Cóż to nastały za czasy? Jestem zniesmaczony poziomem ogólnego gamingu światowego. <gasps> Po prostu niedopuszczalne.
Nie strzelajcie do mnie.
Uwaga, cel został zneutralizowany. Odbiór.
Czyżbyśmy base rapili? Nie, bo mają D. Czy wszyscy się na D teraz będą spełnić, tak? Prawdopodobnie tak. Kurczę, taka cisza. Tu zawsze rakietnice szły na lewo, na prawo. Aż za tym tęsknię. No? A czołg jedzie, to radzę się schować akurat. Może jakiś załogant będzie czołg gonił. As I said. <laughs> Get you under my skin. Spierdalaj. O, fuck. Prawie. Ale wiecie, no, kule z karabinu na czołg to... Nie, nie za bardzo. O fuck, E, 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 E. Daj mi się zespełnić na E. Gdzie ten dupek to był?
Uwaga, cel zneutralizowany.
A, ten dupek już chyba nie żyje, tak? Dobrze. Ale na D trzeba... Fuck, sniper.
Pierwsza pomoc! Masz!
Jak nie wstanie, to znaczy, że snajper.
Ej, trzymaj!
Łap apteczkę, towarzyszu. Pluj tymi nabojami, pluj, pluj. Moja mina mistrza Jody. Nie wróży nic dobrego. Czuję się pod ostrzałem. Kurwa. Jakie to jest nubstwo z tymi shotgunami. Snajperskie shotguny i tego typu rzeczy. One shot, one kill. Nie no, w sumie nie nubstwo. Albo nubstwo. A chuj, każdy gra tak jak umie, tylko to mnie tak irytuje. What the fuck? Dlaczego klatkujesz?
Dobra, wiecie co? Nie wiem, co mi się odpaliło, ale zacząłem mi strasznie lagować, więc to jest koniec tego odcinka. Zagrajmy w Battlefield 3. Mam nadzieję, że następne odcinki w końcu mi się udadzą nagrać takie, jakie chcę, bez lagów i tego typu rzeczy. I następny raz już w towarzystwie, gdyż ten odcinek po prostu ma być skoczkiem od monotonii z Mass Effecta, Fable, o wszystkim i o niczym i Dead Scare Series. Siemaneczko, mówił Bielak 206.